Chodźcie szybko, to coś wam pokażę. Ile ty tej kasy w to wpakowałeś? Chłopie, to ci się w życiu nie zwróci. Dzisiaj będzie trochę matematyki.
Tak.
Żywe dane.
O.
Zużycie, zużycie prądu to w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. dwanaście miesięcy, tak? Zużycie prądu. jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Ile wyprodukowały panele? Zobaczymy. Solary. dwanaście miesięcy. Solary. Ile wyprodukowały? pięć tysięcy trzysta szesnaście. pięć tysięcy trzysta szesnaście. Policzmy. Ja jestem przygotowany, mam kawałek kartonu, jak to na każdej budowie. jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin przez dwanaście miesięcy. Panele wyprodukowały pięć tysięcy trzysta piętnaście kilowatogodzin. Prawdziwe liczby. To nie jest teoretyczne rozważanie. Jeżeli odejmiemy sobie to, co wyprodukowały panele od tego, co ja zużyłem, zostanie nam sześć tysięcy sześćset czterdzieści kilowatogodzin. To zostało zakupione przeze mnie z sieci. Gdybym nie miał paneli, musiałbym zapłacić za całe jedenaście tysięcy kilowatogodzin. W tamtym czasie moja taryfa kosztowała mnie dwadzieścia pięć pensów za kilowatogodzinę. jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć razy dwadzieścia pięć centów, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem funtów musiałbym zapłacić za dwanaście miesięcy. Tak? Panele oczywiście wyprodukowały trochę prądu i musimy przyjąć, że to też coś kosztuje. Ja przyjmuję, że koszt wyprodukowania energii elektrycznej przez panele fotowoltaiczne i zmagazynowanie tego kosztuje mnie pięć centów za kilowatogodzinę. pięć tysięcy trzysta piętnaście kilowatogodzin razy pięć pensów w zaokrągleniu dwieście siedemdziesiąt funtów. Funtów, złotówek, ciurlików, cokolwiek jednostek, tak?
pieniężny. Czyli z sieci kupiłem sześć tysięcy sześćset czterdzieści, bo już nie będę płacił tych dwóch tysięcy, ponieważ muszę zapłacić tylko za sześć tysięcy kilowatogodzin, a nie za jedenaście tysięcy, prawie połowa. Jeżeli bym płacił po dwadzieścia pięć centów, to kosztowałoby mnie to tysiąc sześćset sześćdziesiąt ciurlików, funtów, złotówek, czegokolwiek. tysiąc sześćset sześćdziesiąt, tak? Jeżeli sobie do tych tysiąc sześćset sześćdziesięciu, które są naszym kosztem, dodamy sobie te dwieście siedemdziesiąt, które też są naszym teoretycznym kosztem i odejmiemy to od tych dwóch tysięcy dziewięciuset, em, funtów, tak, to oszczędność w ciągu dwunastu miesięcy wyjdzie nam na poziomie tysiąca funtów. Troszkę więcej niż tysiąc, ale przyjmijmy, że tysiąc. Ale w tej chwili ja nie jestem na stałej taryfie, ja jestem, e, moja energia, z-, cena mojej energii zmienia się co pół godziny i przez ostatnie dwanaście miesięcy średnio za kilowatogodzinę zapłaciłem szesnaście pensów, tak? sześć tysięcy sześćset czterdzieści kilowatogodzin po szesnaście pensów, tysiąc sześćdziesiąt dwa. Ta kwota tysiąc sześćdziesiąt dwa to jest fizycznie to, co zapłaciłem przez ostatnie dwanaście miesięcy za energię elektryczną. Tyle fizycznie wyszło z banku, poszło do banku dostawcy energii. Jaka jest moja oszczędność? No jeżeli sobie do tej cyfry dodamy tą cyfrę, tak, czyli tyle, ile, y, kosztuje mnie wyprodukowanie tej energii, no to oszczędność przez te ostatnie dwanaście miesięcy u mnie wyniosła tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć funtów czy ciurlików, jak sobie tam wymyślimy, tak? tysiąc sześćset funtów zaoszczędziłem. Znaczy, ja to już wydałem, bo, bo ja mam sprzęt, tak? Więc to zapłaciłem za, ale tysiąc sześćset funtów, e, co to znaczy? Jeden inwerter, jeden inwerter, jeżeli nie mamy upustów, kosztuje w tej chwili w granicach dziewięciuset funtów, tak? Czyli mamy prawie dwa.
Bank.
Na jesień zmienię taryfę. Dlaczego zmienię taryfę? Ponieważ będzie mi się to bardziej opłacało. Ja chciałem sprawdzić, jak taryfa Agile, ta na której w tej chwili jestem, jak ona będzie wychodziła średnio. Dlaczego? Dlatego, że będąc, e, na tej taryfie mamy Zmianę ceny energii co pół godziny, ale jest tak czasami, tak jak na przykład będzie jutro, tak jak było dwa dni temu. Dwa dni temu płacili mi za zużycie energii, za to, że brałem tą energię, odbierałem, płacili mi dwa pensy za kilowatogodzinę. Jutro przez prawie pięć godzin e, koszt energii, którą pobiorę z sieci, będzie zero. Nie będę płacił nic, jest zero, całkowicie zero, nic. E, tam będą okresy troszeczkę przed tym, przed tym timeslotem, gdzie prąd będzie kosztował jednego pensa, no zamiast dwudziestu pięciu jednego i tak bardziej się opłaca, ponieważ wszystko, co jest poniżej pięciu pensów, jest tańsze tutaj niż gaz, bo gaz kosztuje więcej niż pięć pensów w tej chwili. Więc jak to będzie wyglądało? Załóżmy, że moje zużycie nie wzrośnie, co jest mało prawdopodobne, bo na pewno wzrośnie, bo mi rośnie non-stop i dalej będę musiał zakupić z sieci sześć tysięcy sześćset czterdzieści kilowatogodzin. Oczywiście zakładam, że wyprodukuję tyle samo, co wyprodukowałem w tym roku i będę musiał zapłacić za energię elektryczną dziewięć pensów, nie osiem. A dlaczego? Ponieważ ta taryfa Go, na którą przejdę w jesieni, ona ma dwie stawki. Stawkę dzienną i stawkę nocną. Nocna jest od wpół do pierwszej w nocy do szóstej rano i w tej chwili kosztuje to osiem pensów, no ale powiedzmy, że będzie dziewięć pensów, tak? sześć tysięcy sześćset czterdzieści razy dziewięć pensów będzie mnie to kosztowało pięćset dziewięćdziesiąt siedem ciurliki. pięćset dziewięćdziesiąt siedem dodać dwieście siedemdziesiąt i odjąć to, tą kwotę od dwóch tysięcy dziewięciuset, którą bym zapłacił, gdybym nie miał paneli. Oszczędność w przeciągu dwunastu miesięcy dwa tysiące sto dwadzieścia jeden funty. Ciurliki, złotówki, cokolwiek. Jednostki. dwa tysiące sto dwadzieścia jeden to jest więcej niż dwa inwertery. No i niech mi ktoś powie, że to się nie opłaca. To się nie może nie opłacać. To się po prostu opłaca. Moja instalacja jest rozdmuchana. Moja instalacja jest instalacją eksperymentalną, dlatego ja mam pięć magazynów, a będę miał więcej. Będę miał na sto procent więcej. Mam trzy inwertery, ponieważ ja muszę naładować te magazyny z sieci przez te pięć godzin, przez to okienko pięciogodzinne, gdzie energia będzie tania. Muszę to naładować zimą, nie latem. Latem ja nie biorę z sieci nic. Jutro będę brał, bo nic mnie to nie kosztuje.
Więc będzie chodziła grzałka w zbiorniku na wodę, będą chodziły pralki, zmywarki, suszarki, cokolwiek da mi się włączyć, to włączę, ponieważ ta energia nic mnie nie kosztuje. A w momencie, kiedy Oktopus na przykład płaci za, za energię, to bardziej mi się opłaca, nie wiem, przedłużacz do sąsiada wrzucić, mówię, bierz tą energię, bo ty korzystasz z mojej energii, a, a dostawca prądu mi za to płaci. No i niech mi ktoś powie, że to się nie opłaci. W sensie nie może agile, tak, bo ja mówię, mówię o tych wyliczeniach. Moja instalacja zwróci się po około dziesięciu latach, nie biorąc pod uwagę podwyżek cen za energię elektryczną, bo im droższy prąd będzie w sieci, tym lepiej dla mnie, a dodatkową zaletą jest to, że jestem niezależny od sieci w tym sensie, że jeżeli będzie awaria i na ulicy nie będzie prądu, to ja będę miał internet, ja będę miał prąd, e, moje lodówki będą chodziły, ja będę sobie mógł, nie wiem, zrobić pranie. Nie żebym chciał, ale będę mógł. No, więc dla tych wszystkich sceptyków, którzy mówią, o, to tyle kosztuje, to się nie zwróci, to się nie opłaca, no to policzmy. Policzcie. No, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do obejrzenia moich pozostałych wypocin na, na kanale i do zobaczenia następnym razem.